Okej, kochani, spakowani jesteśmy. Ostatnie momenty. Zobaczcie. No.
Leci mi krew.
Leci ci krew? Nie leci. A nie powiedziałam wam, tutaj na klamce jest kod. Ja w ogóle go nie widziałam. I żeby wejść do mieszkania, musiałam nacisnąć kod. I teraz, jak będziemy wychodzić, dziewczyny, nie leci ci krew, Mijuśka. Nie leci. Zostawiamy klucz w domu. Proszę bardzo, tak. Zostawiamy klucz w domu i wychodząc... Nie, nie oddaje się. I wychodząc będziemy musiały nacisnąć kłódkę na drzwiach. No, no zaraz zobaczycie. Chodźcie, idziemy. Paweł już poszedł. Teraz jeszcze my.
Wszystko na pewno?
Jedna walizeczka, jeszcze przejdę, zobaczę. I druga walizka. Wszystko wzięte. Nic tu nie zostawiłyście? Nie. Dobra. Tutaj też nie. Dobra. Lecimy.
A mogę coś nacisnąć tu?
No, pewnie.
A co?
Tu trzeba kłódkę.
To?
Mhm. I już. Zamknięty dom.
Uuu, nawet nowoczesny.
Bajer, co? Jak na babcinej klatce, to bajer. Siedzą sobie na relaksie.
Kiedy będzie jedzonko?
No już za chwileczkę, kochani. Dla pana e, kiełbasa w bułce. Dla pani nic. Dla panienki frytki.
Chwilowo nic.
Ja zapiekankę, spróbujesz moją.
To jest
Jak chcesz, to będziesz...
Bo Lili to jest cisza przed burzą.
To spróbujesz sobie. Mijuszka, jak tam? Żyjesz? Gotowa na zwiedzanie stadionu?
Mama zrobiła kontrolę wycieczki.
No, lecimy.
Każdego zdrowie z osobna zapytała. Stwierdziła, że można dalej zwiedzać.
Myślałam o zoo. Ale to będzie pretekst, żeby znowu przyjechać, tak? W takich miejscach często są mrożone zapiekanki, więc od razu się zapytałam, czy zapiekanka jest mrożona, czy robiona. I zobaczcie, robiona. Pyszna. Dawno nie jadłam takiej zapiekanki. Kiedyś były bardzo popularne.
Ej!
Cały czas jedliśmy, co? Zapiekanki.
Mama, ja mam tu frytki.
No.
Ja też.
A Mijuśka tu ma frytki, proszę.
Ja pożycz jednego frytka.
Pożycz jednego frytka tatusiowi.
Takiego grubasa. Proszę.
Stadion jest już.
Cześć, zobaczcie z bliska. Zobaczcie, zobaczcie.
Wow.
Wow, wow.
Lolo.
Chcę iść na mecz.
Nic nie grają.
Niech mi ktoś zrobi zdjęcie.
Zrobię ci zdjęcie już, koteczku P G Narodowy.
Trzecie.
Trzecie. Mamy czas, więc jedziemy najpierw no, na punkt e, widokowy, a później wykupiliśmy taką wycieczkę z przewodnikiem i godzinkę będziemy chodzić sobie.
Jedziemy chyba najwyżej. A nie. Ja chodź.
No, idziemy, idziemy. Miuśka zawsze trzyma. Zobacz, Lili, od razu strzałeczka jest.
Wow!
Wow!
Wow, kiedy przyjdziemy na mecz?
O! <laughs> Na razie zwiedzamy.
Tu jest Sara?
Szaro? Zobaczcie do góry, widzicie?
No, ja.
O ja cię. Siadasz tu? Dobra, siadaj tu.
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I
I tych zastrzyków moich. Lili to płacze.
No.
Jeszcze mówi mocniej.
Komar ją pogryzła, Paweł robi zastrzyki. No i ja też. Tylko ja tak nie umiem jak on pazurem, bo mam trochę...
No, jeszcze tam.
Jeszcze gdzie? O ja cię, ale cię pogryzły. Mam fenistin, to posmarujemy.
Mama fenistilem, a ja robię zastrzyk.
Teraz mama.
Jak jak patrzę w dół, to już mi się w głowie kręci. I chyba ja potrzebowałabym takiej specjalnej barierki.
O, tata, je jeszcze tam mam.
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
Miałam.
Tutaj gdzieś swędzi?
Tu?
Mhm.
Ojej, biedna. Ale bez trawy, bez murawy to nie to samo. Dziwnie wygląda, co?
Jak prezydent przyjedzie na mecz finałowy Pucharu Polski, to jest właśnie gościem P Z P N-u, środkowe miejsce na trybunie wtedy jest zawsze zarezerwowane dla prezydenta.
Jesteśmy w sekcji V I P. Tutaj pani powiedziała, że są rozstawiane stoły, jest catering.
Tutaj jest.
Zobacz, jakie mięciutkie, skórzane, siadaj sobie.
Podładować. No i co do tego biurka, to w zależności od konferencji, jeśli jest to konferencja
Dziennikarki. To będę teraz idziemy? Tam, gdzie chodzą piłkarze po konferencji, tak?
Lili?
Dziewczyny.
Tędy chodzą tylko piłkarze.
I nikt tędy inny nie może przejść.
Ty możemy.
No my możemy. Dalej idą piłkarze, Mija chyba do szatni tutaj, wiesz? O, Lili, gdzie ty siedzisz? To Dziulku, to jest ławka rezerwowych. Zobacz, wyjeżdża całkiem. To.
Gdzie wyjeżdża?
No, mecz na kółkach.
A, no.
nad głowami jest bardzo wytrzymały plastik. No, żeby jak ktoś jednak czymś rzuci z tych trybun, to żeby się
O, wygodnie.
Podgrzewane siedzenia.
see in us. Something so real, something so real. I want you to see that this is a love
jest śliska w dotyku i jak ktoś kogoś złapie na boisku za koszulkę, no nie powinno się tak robić, ale jest to bardzo częste, to jest mniejsza szansa, że ta koszulka się porwie, jakoś łatwiej się wyślizgnąć.
without trying.
How will we ever see if we are meant to
Chodźcie z szatni reprezentacji. Czy jeszcze chcecie tu być? Lili, przecież ty będziesz gimnastyczką, a nie grała w nogę. Ja lecę. Pa. Tutaj mają jeszcze, proszę bardzo, łazieneczkę, prysznicę. Lili, żeby się schłodzić po meczu, wskakują do wanny z lodem. Wszyscy. Ci, co grali. Niezły sposób, co?
that we're meant to be?
Kto to walczy?
To nie walczy, grają w piłkę koszykową.
A, a dlaczego on go trzyma?
O, takie zdjęcie zrobione.
Blokuje go.
Zobacz, tutaj w siatkówkę Mijusia grają. Patrz, Mija, ten co robi. Zobacz.
O, zimowy nawet jest na Narodowym.
Tak.
Ale pomóż.
Lodowisko.
Boże, co on robi?
No patrz, puścił motor w powietrzu.
Ten jaki mięśniak. Jeszcze tak. To nie aż taki mięśniak.
Nie, aż tak.
Mięśniaki. Co, Lili?
Ten chyba jest najbardziej ten, ten to najbardziej.
Takie zdjęcie? Dobra, się robi. Pięknie wygląda z trawą i z otwartym dachem.
A zobaczcie, tutaj ten sam sta stadion. Koncert. No, to jest ten sam.
No.
Zobacz.
Na Narodowym też jest koncert. Lili, będziemy jeździć na koncerty.
Ja,
Lili, wiesz, że to jest ten, ten sam stadion?
ja to nie chcę. Taki
O, będziemy jeździć na koncerty, Lili będzie na scenie. <laughs> Widzicie?
No, Lili to jedzie na koncert, ale ona będzie na scenie.
Super było na wycieczce.
A ile?
Powiem wam, że jeżeli macie ochotę, to polecamy, bo bardzo fajnie, prawda?
Bardzo fajne.
Dobry pomysł.
Bardzo fajna atrakcja.
No, pada, nie pada, jesteście schowani jakby co.
We're meant to be. We've both been there before. When a love shuts the door, it's a losing game. It's a losing game. But this time it's more than another love war. This ain't the same. This ain't the same. They say love heals all. It makes it all alright.
Dzisiaj jesteśmy w Bazyliszku i dostaliśmy czeka, czekadełko, proszę bardzo.
Ja troszkę coś przekąsić. Czekadełko. Pierwszy raz słyszę taką nazwę.
<laughs> Proszę, możesz robić dziewczynom.
Czekadełko.
Zamówiliśmy dziewczynom pierś z kurczaka, a my sobie wzięliśmy dziś wątróbkę. Chcecie spróbować?
Ja mogę spróbować.
Tutaj działkujemy dziewczynom.
Dziewczynki, ale macie super pieczone ziemniaczki. Proszę, Mijuśka. Mijuśka, żyj troszeczkę, żyj. Chowamy telefony, aparaty. Do nas też przyszła wątróbka. Na koniec dostaliśmy z Pawłem wiśnióweczkę, a dziewczyny lizakeny.
To dziewczyny zrobimy tak. Ja... Ja...
Wracamy, kochani, do domu.
Już chyba pora, prawda, dziewczyny?
Proszę. Już chyba pora, wracamy do domu. Fajnie było. Pozwiedzaliśmy.
Samolot leci.
Odpoczywaliśmy sobie w parku na kocu. Fajnie. Dziewczyny oczywiście chciały jeszcze zostać, ale musimy wracać do domku, dziewczyny. Do babci, do dziadka, do wujków, do ciotki, do chłopaków. W Bazyliszku najedliśmy się bardzo i bardzo dobre jedzenie. Eee, a w tamtym pierwszym co to było?
Zapiecek.
Zapiecek też super. No, pizza fajna na Chmielnej.
Fajne miejscówki trafialiśmy.
No, naprawdę. Jakoś nam się udało i trafialiśmy. Także kochani buziaki. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Taka tu piękna miejscówka, proszę bardzo. Pałac Królewski.
We ran out of love. Now we're getting older. I don't feel my heartbeat. Let us feel, let us feel. We're out of love.